To generalnie siedzę tu tak sobie. Moi teammateci popadali i powychodzili.
60 seconds and counting till ring close.
Nie wiem, czy ten jeszcze jest, ale pewnie zaraz wyjdzie. Albo może nie, zobaczymy. Tak, siedzę tu sobie. Przeciwnicy właśnie przebiegli tuż obok mnie. Jest fajnie. Standardowe doświadczenie na platynie.
45 seconds. Do I not have a car close or what?
No i ja się pytam, dlaczego to się w ogóle dzieje, nie? No bo patrzcie, gram na niższych rangach, wszyscy teammateci są ogarnięci, nikt nie umiera przez całą grę. Fakt faktem, przeciwnicy są pewnie gorsi, aczkolwiek tutaj też szczerze wątpię. No ale generalnie nie ma problemu. Wchodzi platyna i już zaczyna się akcja. Tego typu, nie? Ja nie wiem. Naprawdę.
10 seconds till ring closes.
Respawn ogarnąć się, bo to jest wyższy poziom, nie?
Maybe stop talking to yourself and go.
Żeby na wyższych rangach gorsi ludzie grali, to jest... No właśnie.